Moi drodzy, w naszej ofercie w końcu mamy Arrosticini in Abruzzo. My to jemy na każdym rogu, w każdym momencie. Dla nas to jest uczta. Zobaczcie, piękne szaszłyki z wątróbką, Black Angus i jagnięcina, a też kurczak. Są wszystkie mrożone pojedynczo. Ile potrzebuję, tyle wyciągam z mojego pojemnika, kartonu, przepraszam, i układam na gryla. Zobaczcie. Jeden, drugi, trzeci, czwarty. Położyłem je zamrożone. Nie muszę ich wcześniej rozmrażać. Na tym grylu specjalnie wlewamy wodę. Jak widzicie, nie ma tutaj dymu w ekscesie. Solimy z każdej strony. Niedużo, według osobistego gustu. I mamy to zrobione. Kurczaczka, jagnięcina, Black Angus. I jeszcze, co mi bardzo smakuje, to jest wątróbka. Ważna rzecz, nasze arrosticini jemy na gorąco i one wtedy są idealne, pyszne, smaczne. Zobaczcie, mieszanka naszych czterech smaków, po dwie sztuki, trochę sera, cacio, trochę pomidora, świeżutki chleb i czego chcieć więcej.